Witaj, Mora, przy ognisku szamana. Fajnie, że przychodzisz do Gromczaka wysłuchać kolejnej opowieści. Siadaj więc i nabij sobie porcję miodowego tytoniu, bo dzisiaj opowiem Ci o dosyć ciekawej modyfikacji do Gothica 2 o nazwie Gothic 2 Remaster Mod. Gothic 2 Remaster Mod to bardzo dużych rozmiarów modyfikacja autorstwa Kuzja80, która ma na celu znacząco poprawić oprawę wizualną gry, ale bez ingeracji w jej zawartość. Innymi słowy, w porównaniu do modów pokroju L'Hiver, remaster nie dodaje żadnej nowej zawartości pod względem gameplayu ani nie zmienia istniejących już lokacji. Mimo to zmian jest dosyć sporo. Mod podmienia wszystko od dodania nowych tekstur, poprzez wprowadzenie nowych funkcji czy podniesienie istniejących już tekstur do 4K. Można rzec, że jest to remaster pełną gębą. Dla najlepszych efektów wizualnych autor moda zaleca użyć go wraz z Gothic 2 Graphics Overhaul od Wurta. O tym modzie niedawno opowiadałem w swoim materiale. Jeśli chcecie się o nim dowiedzieć więcej, to link do filmu macie w opisie. Jak wspomniałem, zmian jest dużo, ale mod dodaje jeszcze kilka innych ciekawostek. Przede wszystkim, w przeciwieństwie do większości pluginów, Gothic 2 Remaster ma swój własny unikatowy instalator, dzięki któremu instalacja jest banalnie prosta. Co więcej, do poprawnego działania gry nie musimy instalować żadnych programów typu System Pack czy Union, bo to również jest zawarte w instalatorze. A to znaczy, że instalując Gothic 2 Remaster od razu będziemy posiadali zainstalowany System Pack, Union oraz zmiany, jakie oba programy do Gothica wprowadzają. Autor moda dodał również wsparcie dla wyższych rozdzielczości i nowszych funkcji graficznych jak MSAA. Najciekawszym jednak dodatkiem jest stworzony do gry upscaler o działaniu podobnym do FSR od AMD. Pewnie myślisz, po co mi upscaler w starej grze? Tak, chociaż gra jest stara, to tekstury moda nie są specjalnie dobrze zoptymalizowane i ich podniesiona rozdzielczość do 4K sprawia, że Gothic zaczyna mocno obciążać silnik graficzny i przydatna jest większa ilość VRAM. Tak nawiasem mówiąc, to podobna sytuacja do dzisiaj wydawanych gier. Ja testowałem grę na karcie RTX 2060 i bez włączonego upscalera niestety klatkaż spadł mi poniżej 30 fps. No ale żeby nie było, że tylko opowiadam, zobaczcie, jak wygląda gra przy użyciu Gothic 2 Remaster wraz z teksturami od Wurta, które autor zaleca zainstalować.
No i co o tym sądzicie? Gra nieźle daje kopa karcie graficznej, ale wygląda naprawdę dobrze. A skąd pobrać dodatek? Gothic 2 Remaster pobierzecie ze strony Nexus Mods. Będziecie jednak musieli posiadać konto na stronie, ponieważ mod jest podzielony na 3 pliki, a ich łączna waga to około 6 GB. No dobrze, skoro mod dodaje tyle nowych funkcji, to czy działa z polską wersją gry? Jak najbardziej. Jak wspomniałem, dodatek zawiera w sobie zainstalowany Union i System Pack, a zarazem nie ingeruje w zawartość gry. Podczas uruchamiania wystarczy wskazać język polski i cieszyć się rozgrywką. Jest tylko jeden mankament. Napisy dialogów są w języku angielskim. Niestety nie wiem, jak to zmienić. A jak to zainstalować? Pobieramy modyfikację Gothic 2 Remaster i tutaj pojawia się pierwszy wybór. Jeżeli chcecie grać z teksturami od Wurta, to pobieramy wskazane pliki na ekranie oraz mod Graphics Overhaul. Link w opisie. Jeżeli jednak tekstury Wurta Was nie interesują, to nie trzeba pobierać pliku addon, ale za to należy dobrać dodatkowo plugin Textures z plików opcjonalnych. Po pobraniu wszystkiego przechodzimy do procesu instalacji. I tutaj uwaga, autor moda chociaż zaznaczył, że nie jest wymaganie Union ani System Pack, to nic nie wspomina o fixie do Gothica, dlatego zalecam jego instalację tak na wszelki wypadek. Teraz mod. Wypakowujemy wszystkie pobrane foldery. Zawartość folderu Base kopiujemy do folderu Data w głównym folderze gry. I teraz ponownie są dwie opcje. Jeżeli grasz bez dodatkowych tekstur od Wurta, to kopiujesz zawartość Textures do folderu Data. Jeżeli natomiast korzystasz z pluginu Wurta, to kopiujesz pliki z folderu Gothic 2 EGL Renderer Addon oraz mod Wurta do folderu Data. Na koniec z folderu EGL Gothic kopiujemy tylko EGL Gothic 2.exe i wrzucamy go do folderu System, a następnie uruchamiamy. Na ekranie pojawi się komunikat z instrukcją, co teraz należy zrobić. Mianowicie ustawiamy rozdzielczość gry, Język, renderowanie dalekiego zasięgu i czy chcemy FSR czy nie. To zalecam dokładnie przeczytać i dostosować do własnych potrzeb lub posiadanego sprzętu. Niestety, wszystko jest w języku angielskim. Na koniec polecam jeszcze zainstalować 4 GB patch, ale to opcjonalna czynność. Jeszcze jedna ważna informacja. Nie instalujemy tutaj DirectX 11, ponieważ, jak twierdzi autor, nie działa on z modyfikacją, a do tego remaster ma swój wgrany renderer dalekiego zasięgu. Podsumowując, Gothic 2 Remaster to bardzo dobrej jakości tekstury. Nie jest to na pewno najlepszy mod graficzny, jaki powstał do Gothica 2, a już na pewno nie jest najlepiej działający, ale sądzę, że zmiany, jakie dodaje, są naprawdę ciekawe i przede wszystkim pozwala na przejście gry przy nowej oprawie graficznej bez żadnych zbędnych dodatków. Graficznie wszystko wygląda dobrze, wyspa Khorinis nabrała ładnych kolorów, zmiany nie są zbyt nachalne, po prostu gra, chociaż zmieniona, to cały czas trzyma ten sam klimat, jak dawniej. Oczywiście znajdą się głosy, że L'Hiver jest znacznie ładniejszy i ja się również pod tym w 100% podpisuję, jednak chcąc zagrać w L'Hivera z jego aktualną grafiką, to trzeba również przyjąć wszystkie zmiany, jakie wprowadza. Przy Gothic 2 Remaster tego nie ma. Coś za coś. Jeżeli miałbym wskazać największe zalety moda, to na pewno będzie to trzymanie się klimatu gry, brak niepotrzebnych dodatków, no i nowe funkcje jak FSR. Oczywiście same tekstury też są bardzo ładne i nie mogę się tutaj do niczego przyczepić. Co mi jednak przeszkadza w tym modzie, to przede wszystkim te zwiększone zapotrzebowanie na VRAM. No jednak to trochę słabe, żeby na dzisiejszych kartach graficznych Gothic nie miał tych przysłowiowych 60 FPS-ów. Słaba optymalizacja tekstur może mieć ostatecznie też wpływ na wybór, którą modyfikację gracz wybierze, bo chociaż L'Hiver pod tym względem idealny nie jest, to mimo wszystko oferuje znacznie stabilniejszą rozgrywkę. Dla kogo więc będzie Gothic 2 Remaster? Na pewno dla osób, które chcą ładniejszą grafikę, ale nie potrzebują nowej zawartości. Mod spodoba się również graczom, którzy mają dość ogrywania Gothica na tych samych modach i poszukują czegoś nowego w wyglądzie gry. Jeśli jednak patrzysz wyłącznie na oprawę graficzną, to niestety renderer wodotrysków nie oferuje i wymaga wielu wyrzeczeń, jak chociażby brak możliwości korzystania z DirectX 11. W takim wypadku sądzę, że lepszym wyborem będzie L'Hiver. Mimo wszystko polecam chociaż wypróbować grę z Gothic 2 Remaster. Być może mod Ci przypadnie do gustu bardziej niż pozostałe. Ogromny szacun za pracę przy modyfikacji dla Kuzja80 oraz Wurta. Wszelkie prawa autorskie do modów należą do ich twórców. Dajcie znać, mory, co sądzicie o Gothic 2 Remaster. Mieliście już okazję go wypróbować? Mod jest wart zagrania i tych kilku wyrzeczeń, czy lepiej skupić się na sprawdzonych pluginach? Zachęcam do komentowania i oceniania tego materiału oraz moda. Jeżeli podobał Ci się ten film, Mora, to będę wdzięczny, jak go ocenisz, zostawiając pod nim jakąś łapkę i komentarz. Zachęcam Cię również do zostawienia subskrypcji z dzwonem. Wesprzesz w ten sposób kanał. Dostaniesz powiadomienie o kolejnych opowieściach szamana, a ja będę miał na kufelek zimnego piwka od Koragona. No i to by było na tyle, Mora. Wracaj dalej grać w Gothica, ale nie zapomnij ponownie wpaść na porcję bagiennego ziela i opowieść. Do następnego razu, Mora.